Czy to prawda, że kilof Minty, czyli minty axe, będzie normalnie do kupienia w sklepie i do niego wróci? Czy to prawda, czy, że pojawią się również nowe skiny Minty? Jak to będzie wyglądać? O tym sobie dzisiaj pomówimy. Wczoraj na streamie zostałem zbombardowany przez Was pytaniami odnośnie Kamstar, czy to prawda, że minty axe wraca do sklepu i będzie go mógł kupić każdy. I powiem Wam również o być może darmowych skinach, które się niedługo pojawią. Także koniecznie obejrzyj ten materiał, w komentarzach zachęcam Cię do napisania, czy podobają Ci się skiny Minty i czy generalnie lubisz ten motyw. No i również zachęcam do wzięcia udziału w naszej zabawie, czyli wpisz kodzik SayKamstar w sklepie, wesprzyj twórcę i napisz komentarz, że to zrobiłeś, a ja przypnę Ci serduszko. Koniecznie zostaw jeszcze subika, łapeczkę, a my lecimy z tym tematem. O co dokładnie chodzi? Dużo osób wczoraj zadawało mi pytanie, Kamstar, czy to prawda, że minty axe wróci do sklepu, że będzie go mógł każdy kupić? No i zrobiłem troszeczkę research na ten temat i faktycznie, z tego co wiadomo, w plikach gry pojawiła się informacja na temat Minty skinów. A jaka to jest dokładnie informacja? No i z tego co zauważyłem, jest to informacja o nowych skinach Minty. Likerzy noszą, na przykład właśnie Shina i inni właśnie likerzy, że pojawiły się związki związane po prostu ze skinami Minty, jakoby po prostu miały wejść one do gry. Miałoby to wyglądać w ten sposób, że na przykład Aura i ten pan od Aury, czyli Guild, dostali po prostu albo styl Minty, albo osobny skin. Jakby to mogło być zrobione? Prawdopodobnie byłoby to po prostu na zasadzie restylu, czyli po prostu tak samo jak na przykład mieliśmy właśnie e, pana tutaj Minty Elfa, czyli naszego zimowego elfa, gdzie można było go kupić w również tej wersji, no to po prostu by się pojawiła tak samo aura w tym stylu, no i ten ziomeczek od niej. Dlaczego to może być faktycznie prawda i dlaczego gracze tak się nahypowali na Minty? Pierwsza sprawa, że jeśli miałyby wejść skiny Minty do gry, no to prawdopodobnie wejdą te dwa najpierw, przynajmniej tak obecnie jest w plikach gry, z tego co wiadomo. No i generalnie dlaczego Minty mogłoby wrócić? Oczywiście Minty tutaj gracze zakładają, że mogłoby wrócić wraz z tymi skinami, no i po prostu jako taka promocja, jako żeby wejść do sklepu. Aczkolwiek moim zdaniem Minty nie wejdzie. Dlaczego? Gracze się troszeczkę w tym momencie źle nahypowali, albo po prostu coś źle sobie ogarnęli. Dlatego, że z tego co wiadomo według plików gry, to chodzi o skiny Minty. Nie znalazłem nigdzie informacji, jakoby kilof miał wrócić. Przypomnijmy, że kilof minty axe jest jednym z rzadszych kilofów i naprawdę niewiele osób go posiada w tym momencie. I generalnie ten kilof był do zdobycia w taki sposób, że jakoś dwa lata temu, jeśli kupiliście jakąś figurkę bądź jakąkolwiek rzecz z, tutaj z Fortnite'a w sieci GameStop, czyli takiej po prostu zagranicznej, e, zagranicznym sklepie z akcesoriami do gier na przykład, to po prostu dostawaliście kod, taką małą karteczkę, którą wpisywaliście na stronie. Każda osoba dostawała po prostu kodzik na Minty, która kupiła coś z Fortnite'a i mogła go użyć na swoim koncie. Było to skierowane właśnie głównie do innych narodów tutaj niż Polska, No i my akurat nie braliśmy udziału w tej promocji, także tutaj dostęp był troszeczkę ograniczony, bo my nie mamy po prostu tego sklepu. No i to w ten sposób wyglądało, aczkolwiek te kilofy nigdy nie pojawiły się w sklepie w normalny sposób. No i tutaj gracze bardzo się nahypowali, że ten skin będzie normalnie w sklepie, aczkolwiek moim zdaniem coś takiego nie nastąpi i po prostu raczej nawet nie ma na co po prostu liczyć. Dlaczego? Dlatego, że jest to po prostu taka promocja, że jeśli Minty by weszło, to po prostu bardzo by rozwścieczyło prawdopodobnie graczy, no i nie do końca ma to sens, przynajmniej moim zdaniem. Także ja osobiście mam nadzieję, że Minty nie wróci i że również po prostu gracze tutaj zrozumieją, że ten kilof będzie raczej taki troszeczkę rzadszy, no i małe szanse, że on po prostu trafi. Tak jak mówię, w plikach gry nie ma żadnej informacji, ani po prostu nie jest jego wygląd nawet zaktualizowany w sklepie, także żadnych tutaj po prostu informacji nie ma, jakoby ten skin miał trafić do sklepu. Także możemy założyć, że w tym momencie jest to po prostu fake. Prawdopodobnie, moim zdaniem, będzie to wyglądać w ten sposób, że faktycznie skiny Minty wejdą, ale będą traktowane jako jak na przykład dodatkowe, bądź inne skiny w tej po prostu wersji. Dlaczego? Dlatego, że po prostu motyw Minty, czyli taki właśnie lekko zielonkawy, jest bardzo, ale to bardzo pożądany i generalnie te skiny mega spoko wyglądają. Na przykład, jak właśnie kilof wszedł do gry, dużo osób przedstawiało inne skiny i było bardzo dużo konceptów, na przykład jeden z popularniejszych była Haze, czyli mgła, która również była fajnie przedstawiana w tym motywie. Także prawdopodobnie Epic Games będzie po prostu robić y, jakby tutaj skiny Minty, aczkolwiek będą po prostu skiny normalne, które będzie można kupić. No i tutaj jest jeszcze druga teoria, że po prostu być może te skiny będą za darmo, albo że po prostu będą wraz z jakimś eventem. Na, na Twitterze pojawiły się właśnie teorie, że te skiny mogą być za darmo i jak się do tego ustosunkuję? Obecnie oczywiście nie mamy żadnych informacji na ten temat i są to tylko domysły, aczkolwiek faktycznie jest szansa, że te skiny będą dostępne za darmo. Dlaczego? Już Ci tłumaczę. Pierwsza sprawa, że mogą to być po prostu style dodanych skinów, czyli jak w przypadku Aury, czy na przykład właśnie tego ziomeczka, no to po prostu byłby dodatkowy styl do postaci, do skina i jeśli ktoś ma już kupioną aurę, dodatkowo dostał po prostu styl do niego i miałby za darmo. Tak samo jak na przykład drugi styl aury, który kiedyś trafił do gry. No i może to być właśnie zrobione w ten sposób, albo po prostu może to być zrobione w ten sposób, że na przykład będzie jakiś event, tak samo jak na przykład Shadow Ruby, czy na przykład tak samo jak z LeBronem, gdzie był jakiś kod do zdobycia i faktycznie da się odebrać te skiny za darmo, aczkolwiek tak mówię, to raczej zależy od tutaj Epic Games. Odnośnie tych darmowych rzeczy troszeczkę można się faktycznie skłaniać w tym stylu, no bo Minty jest taką jakby promocją Fortnite'a, każdy to raczej kojarzy, aczkolwiek moim zdaniem raczej będzie to po prostu albo w ramach tutaj e, jakichś dodatkowych styli, albo jako normalny styl. Też nie oszukujmy się, ale Epic Games aż tak myślę rozdawać nie może super skinów, no bo jednak takie skiny na pewno gracze by kupili i w większości jeśli Epic Games coś daje, to jest to po prostu coś w stylu takim bardziej funny, coś śmiesznego, jak na przykład Mamut czy Bałwan, czyli nasz pan Snowmando, które były dawane w zimę, kiedy takie minty rzeczy mogą wejść. No i to jest najlepsze, że mogą one wejść już niedługo. Dlaczego? Dlatego, że po prostu Minty wtedy weszło po prostu, jak była ta promocja, w zimę. Był to właśnie okres taki zimowo-jesienny. No i teraz, jak wiecie, niedługo również będziemy się zbliżać do tego okresu. Obecnie znaleźliśmy tylko pierwsze informacje na ten temat, więc i tak potrwa trochę, zanim po prostu te skiny będą już gotowe pewnie do wydania, kiedy one się pojawią. Także myślę, że należy ich wyczekiwać w ciągu po prostu najbliższych miesięcy. Być może jeszcze pojawią się właśnie w tym roku już normalnie do zdobycia, ale tutaj oczywiście pamiętajmy, że Epic Games obecnie nad tym pracuje jakby tylko, także nie wiadomo kiedy to się pojawi, czy to na ten sezon, czy kolejny, czy na przykład dopiero kolejny rok. Ja bym się raczej tutaj oczekiwał najbliższych miesięcy i myślę, że po prostu jakieś informacje będziemy dostawać. Na pewno będziemy ciągle jakieś nowe update'y o tym dostawać, no i być może jeśli coś się pojawi ciekawego, to również ja stworzę kolejny odcinek. Pamiętajmy, że tutaj właśnie może to być zrobione w ten sposób, że po prostu dane skiny będą dostawały restyle w stylu Minty i byłoby to naprawdę spoko, bo ja na przykład mega, ale to mega lubię właśnie motyw Minty i jak wiecie jest to kilo, w którym najczęściej gram. Także teraz możecie sobie na przykład wyobrazić takiego pana rybę, czy na przykład inny dowolny wasz skin w stylu Minty. No i prawdopodobnie te skiny wyglądały mega, mega kozacko i praktycznie każdy skin jest możliwy do przerabiania na styl Minty. Jest to tak uniwersalny styl, że być może dostaniemy być może jakiś pakiecik na przykład nawet z tymi skinami, albo coś w tym stylu. Ja osobiście czekam, nie mogę się doczekać takich fajnych skinków, bo naprawdę jeśli te skiny weszły, na przykład taka aura, no to prawdopodobnie dużo bym sobie grał, bo by zapowiadałoby się to naprawdę mega, mega mocno, także pozostaje nam czekać. No i oczywiście życzę wam miłego dzionka, bo to jest na tyle w tym materiale, przekazałem wam wszystkie informacje i tak jak mówię, raczej na powrót kilofa obecnie mamy co liczyć, ale na inne skinki jak najbardziej. Bardzo dziękuję, pamiętajcie subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, Discord, Instagram w opisie, zapraszam serdecznie, życzę miłego dzionka, trzymajcie się, siema.